Taki mega, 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 mega na luzie filmik. Ogólnie chodzi o to, że na przykład, nie wiem, robię jakiś skin, robię jakiś prefabrykat, tylko o to chodzi tutaj, bo za bardzo nie mam pomysłu dzisiaj, za bardzo mi się nie chce, bo jest godzina dziewiętnasta dwanaście. Dobra, więc stwórzmy jakiś nowy skin. Przedmiot dolny. O, albo zrobię, że... Dobra, zamknę oczy tak szczerze. I liczba. No to liczba, nie wiem, powiedzmy, że daje czternaście. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czyli koń? No dobra, no to koń. Nie mamy jej, więc koń. Mm. Też piszemy część Blockstar i nie wiem, mm, dwadzieścia trzy. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Wow. Nie pasuje do mnie, ale okej. Okay. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Oh my gosh, ale krzywo. Dobra, koloru nie zmieniamy. To konia mogę tylko dopasować, może biało-czarny. To powinno się głowę dać, ale dobra. Już tak będzie. Ale krzywo to jest. Dobra, będę bez głowy i jeszcze broń. To nie wiem, moje to... O, dobra, nie patrzę jeszcze. Mogę to, dobra. Ja chcę mieć to. <laughs> Że w sumie nie używałam tego, ale to już dam sobie to. Nie, czy, czy nie wiem, co to jest. Kurde, kubku, mały. Uff. Tylko też damy całego na czarno lub różowo, ale będzie bardziej biało, fajnie konać. Mm. Także to pomo pomocy, nie chcę. To może być w sumie. Ono. Wow. To dajemy też na czarno-biało. No i fajnie, dobra, skin na odcinku jakiś. Mm, skin na O D C. No to musimy go zakładać, dobra. Zobaczymy, jak wyglądam. Aha, no czekajcie, wyjdę. I ocenię. Może nie jest najgorszy.
No nie jest najgorsze, mogłyby być gorsze, tak szczerze. Aha, fajnie, kurde. No to kolejną rzecz, jaką w sumie możemy zrobić, to prefabrykat na przykład, że nie wiem, szósty klocek, szósty, nie, ma nie szósty kolor. Dobra, budujemy teraz tu może prefabrykat. No ja wezmę obojętną liczbę, nie wiem, dziewięć i jaka ilość? Czy jaki to będzie ten? No to wziąłem dziewięć i jakie to będzie duże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej. Czyli coś, o nie, nienawidzę takich dużych. Dobra, teraz mój klocek, no to wezmę jakąś dużą liczbę i to... Jakąś dużą liczbę i to może będzie... Dobra, może dam dwadzieścia. Czyli raz... Będzie neon i... Mm, kolor mogę dać z tych wszystkich, nie wiem. Będziemy szli jakoś jak, nie wiem, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Idę od dołu jak coś, więc nie mówcie, że jak to źle. To zrobimy sobie coś takiego już dopasowanego, coś takiego spróbujmy. No, weźmy kolejny jakiś klocek. Nie wiem, trzynaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czyli pączek. Ach, kolejne to siódemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aha, nie wiedziałam, że to będzie. Tak szczerze. Dobra, co to za w ogóle prefabrykat? Nikt go nie weźmie na sto procent. Mm, mega taki, taki, taki crazy. Albo czekajcie. Mam inny pomysł, jakoś to inaczej dam. W sumie nawet ładnie się to komponuje. Gdyby tak jeszcze tylko to dodać. Mm. I ostatni to weźmiemy albo toxic, albo lawa. No to yy, weźmy już lawa. I moja liczba to cztery. I zobaczmy jaka. Aha. Co? To wejdziemy tam, gdzie lawa jakby i... No, no i daję cztery, że... Uwaga. Mm. Czyli to jest raz, dwa, tamta. No to to będzie ta. Czyli tam lawę dodajemy. A i kolor mogę w sumie zmienić. No to siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, to dobra.
No i tak to wyszło. No to... Pyry na edyty. Nie wiadomo, co to jest i już będą hejty, że brzydko i w ogóle. Ale mi to w sumie nie rusza, bo to jest odcinek taki, wiecie. Dobra, no to zrobimy jeszcze jedną. Czyli w sumie... Mm, nie wiem, tak szczerze. Mm, z moich znajomych wylosuję jakąś osobę i dam jej coś na M S P. No mogę. To wylosuję sobie. No i będzie tam na M S P. Czy postaram się, bo są raz, dwa. No dobra, może moją sobie sobie zapiszę do kartki, no to... A, w sumie mogę nawet z tych też. Obojętnie. No to... Dobra. To która to będzie osoba? To dziewięć daje, nie wiem. Raz, dwa, ej, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli kuleczka. Dobra, zapisuję. Dobra. I teraz tych osób, które są jakby ten, no to nie dwanaście. Szukajmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czyli monetka. Mam nadzieję, że masz M S P. Poczekajcie, zacznę. O, okej, no to masz, no to zrobię ci screena jeszcze. No okej, no to ty i kuleczka wygraliście coś na M S P. No to dziękuję wam za ten odcinek i miłego dnia, wieczoru.